W sobotę podczas gali w Moskwie Mateusz Masternak, pana podopieczny, zmierzy się z Grigorijem Drozdem. Jak trudna będzie to walka dla Mateusza?
Czy trudna? No, każda walka na tym etapie niesie pewne trudności, tak to nazwijmy, ale no to jest już jakby wkalkulowane w nasz zawód i w to, co się dzieje. No Drozd jest zawodnikiem, tak jak tutaj wcześniej rozmawiałem, jest takim przykładem starej szkoły rosyjskiej. Ma pewne, jak mówią rosyjscy trenerzy, maniery. Na nasze jakby szczęście, no nie jest to demon szybkości. Jest zawodnikiem bardzo konsekwentnym, bardzo takim realizującym w określony sposób swój plan taktyczny. Natomiast tutaj w różnicach przede wszystkim bariery szybkościowej upatrujemy no, przewagę w sposobie boksowania Mateusza Masternaka. A poza tym no, Mateusz Masternak, poza oczywiście tą stroną techniczną, do której zaraz wrócę, jest jeszcze zawodnikiem boksującym bardzo energetycznie, czyli takim zawodnikiem, który destrukcyjnie zatrudnia swoich przeciwników i tutaj też to właśnie przewidujemy. Na pewno nie będzie to walka, w której scenariusz będzie zakładał, że będziemy czekać na błędy przeciwnika. Na pewno jest to walka, gdzie będziemy od początku, Mateusz ma za zadanie wywierać pressing, przede wszystkim zaangażować również ciosy na tułów, a to jest element, nad którym żeśmy ostatnio dużo pracowali i rzeczywiście wygląda to bardzo dobrze, szczególnie w sparingach w Niemczech, gdzie spędziliśmy ponad 4 tygodnie. No jestem dobrej myśli. Oczywiście cała otoczka emocjonalna będzie, bo to są walki o poważną stawkę, tą prestiżową i tak dalej. Boksujemy niedaleko Placu Czerwonego, więc myślę, że to jest też dla nas duże wyzwanie. No i myślę, że <laughs> no, jestem optymistą.
Wspomniał pan o tym, że pracowaliście nad ciosami też na tułów. No właśnie, na czym polega taka praca z Mateuszem dzisiaj na sali? Bo to już zawodnik ukształtowany w czołówkach światowych rankingów. Na czym polega taka praca?
No na pewno, jak do tej pory, zresztą ktoś to obserwował walki Mateusza, w wielu wypadkach były to walki prowadzone głównie w dystansie, prawda, na bazie refleksu, czasami błędów, wykorzystania błędów przeciwników. Natomiast w ostatnim etapie, prawie od paru miesięcy, dołożyliśmy, jak to się mówi, większej akcji przede wszystkim w ataku i łączenia ciosów na górę i na tułów, prawda, i określone później wyjścia z tego krótkiego dystansu. Lewy z dołu, prawy z dołu to są takie ciosy destrukcyjne, czyli już jest taka jakby mieszanka bardzo destrukcyjna, bardzo trudna dla przeciwników, biorąc pod uwagę siłę uderzeń, motorykę przeprowadzanych akcji, skuteczność moim skromnym zdaniem wzrosła bardzo dużo. Na pewno jeszcze jest parę elementów, nad którymi będziemy w przyszłości pracować. Chodzi o walkę w półdystansie, bo to nie znaczy, że ktoś, zawodnik musi tak boksować cały czas, bo każdy ma swój styl, każdy ma swoje, powiedziałbym, nie tylko predyspozycje fizyczne, ale psychofizyczne i to jest rzecz podstawowa. Dobranie do tej płaszczyzny pewnych rozwiązań taktycznych i technicznych dla zawodnika. Ale bywa czasami w walce tak, że przeciwnik zmusi do krótkiego dystansu i trzeba umieć się w nim zachować. To jest tak, jak ktoś kogoś rzuci na głęboką wodę, trzeba umieć dopłynąć do brzegu. Drozd jest takim zawodnikiem, z którym się, taka moja skromna ocena, po obejrzeniu jego paru walk, efektownych walk się fajerwerków technicznych nie robi, bo to jest, jak powiedziałem, on ma maniery, on w zwarciu półdystansie przekłada mocno tułów z lewej, z prawej strony, poza tym jego lewa ręka jest taką ręką, to nie jest taki klasyczny lewy prosty jak Darka Michalczewskiego, ale jak to się mówi Rosjanie, dziorgaj, dziorgaj, czyli cały czas ta lewa ręka jest aktywna, ale jest no, często niechlujny powrót, a więc otwarty, szczególnie po swoim ataku zostawia to, jego defensywa zostawia wiele do życzenia i tutaj ten element trzeba będzie wykorzystać. Mateusz potrafi również przyjąć cios na bloki, z bloku oddać, zarówno w długim dystansie, jak i krótkim. To jest element, który bardzo mocno został też poprawiony. No, na pewno trzeba będzie zwrócić na sposób wychodzenia czy zachowania się Drozda w krótkim dystansie. On klinczuje, on jest takim destrukcyjnym zawodnikiem, czasami jak my mówimy spoiler, prawda? Ale no, po to są nogi, po to jest, mówię o pracy nóg przede wszystkim, żeby pewne rzeczy, jak to się mówi, przeprowadzić we własnej koncepcji, a nie przeciwnika.